No. No le voy a dar un solo centímetro de estas tierras a Dionisio.
Nie oddam Dionisiowi ani skrawka tej ziemi,
Porque todo esto lo conseguí yo sola.
bo sama ją zdobyłam.
Estar con el viejo de Cayetano ha sido un gran sacrificio.
Życie z takim staruchem jak Cayetano było dla mnie wielkim poświęceniem.
Y mientras yo hacía todo para apoderarme de su mente, tú solamente estás pensando en poseer a Camila.
Robiłam wszystko, żeby podporządkować sobie jego umysł, a ty marzyłeś tylko o posiadaniu Kamili, choć masz mnie.
Cuando me tienes a mí. Yo no sé cómo puedes preferirla a ella cuando yo soy mucho más mujer.
Nie rozumiem, jak możesz woleć ją ode mnie. Jestem prawdziwą kobietą.
Pero esto, Dionisio, te va a costar muy, muy caro.
Będzie cię to słono kosztowało.
Vas a arrepentir de haberme despreciado.
Pożałujesz, że mnie odtrąciłeś. Już nie żyjesz, Isadoro.
Ya estás muerta.
Kiedy ty, Kamilo, znajdziesz się na miejscu tej szklaneczki,
Que esté en mis manos. Mi mundo va a ser perfecto.
mój świat zmieni się w raj.
Ojalá ese día te des cuenta que soy para ti el hombre ideal.
Obyś tego dnia zrozumiała, że jesteśmy dla siebie stworzeni i na zawsze została ze mną.
Te quedes para siempre a mi lado.
¿Qué haces aquí, mi amor?
Co tu robisz?
Nada.
Nic.
¿Qué pasa?
Co ci jest?
Hace un rato estabas muy contenta.
Przed chwilą byłaś radosna.
No sé.
Nie wiem.
Yo creo que sí sabes.
Wydaje mi się, że wiesz. Tylko nie chcesz powiedzieć.
Pero me parece que no me lo quieres decir. ¿Eh? Confía en mí.
Zaufaj mi.
Dime qué tienes.
Powiedz, co ci jest?
Es que no sé si algún día voy a cumplir mi sueño como
Nie wiem, czy kiedyś spełni się moje marzenie, tak jak Romana.
¿De qué sueños hablas?
O jakim marzeniu mówisz?
de tener una familia completa.
O pełnej rodzinie.
Él ya va a tener un papá y una mamá.
On będzie miał mamę i tatę.
Rafa y Vivi lo van a Y va a ser su hijo y van a ser muy felices.
Rafael i Vivi go adoptują. Razem będą bardzo szczęśliwi.
¿Y tú?
A ty nie jesteś ze mną szczęśliwa?
Sí, claro que sí, papá, pero me falta mi mamá.
Oczywiście, że jestem, ale brakuje mi mamy.
La extraño mucho.
Bardzo za nią tęsknię.
No sabes lo contenta que me sentí cuando Camila me llevó y cuando Miriam me enseñó a hacer galletas.
Tak się cieszyłam, kiedy Kamila zabrała mnie na zakupy lub kiedy Miriam uczyła mnie piec ciasteczka.
Pero ninguna de ellas.
Żadna z nich nie jest moją mamą.
No sé, no sé. Y nada me gustaría más que cumplir tu sueño.
Zrobiłbym wszystko, żeby twoje marzenie się spełniło.
No se ha dado, mi amor.
Ale to niemożliwe, skarbie.
Yo lo sé.
Wiem.
Pero bueno, eso es lo que más me gustaría tener en toda mi vida.
Chciałabym mieć mamusię i siostrzyczkę.
Una mamá y una hermana.
Ya verás que algún día se te va a cumplir tu sueño, mi amor.
Zobaczysz, że pewnego dnia to marzenie się spełni.
Y tendrás la familia completa que tanto deseas.
Będziesz miała pełną rodzinę, o której tak marzysz.
¿Se le ofrece algo, joven?
Życzy pan sobie czegoś?
Tú le preparas la comida
Ty szykujesz jedzenie dla ojca? Tak, proszę pana.
y le estás poniendo algo especial que te haya dicho la señora Isadora.
Dodajesz jakieś specjalne przyprawy od pani Isadory?
No, pues nomás lo que lleva acá la platilla.
Sama nosi panu jedzenie.
Pero tú cocinas todo.
Ale ty przyrządzasz.
¿Sí? Bueno, menos su whisky, su café y su té.
Wszystko. Pani przygotowuje mu whisky, kawę i herbatę.
Ese solo lo prepara su esposa. A mí me deja hacerlo.
Nie pozwala mi tego robić.
Pasen, pasen, por favor.
Wejdźcie, proszę.
Caridad, cámbiala, por favor.
Przewiń małą.
Chiquita. ¿Les ofrece café?
Wypijecie kawę? Upiekłam ciasteczka.
Gracias, doña, pero nosotros tenemos que ir a llenar los papeles de la adopción, así que mejor nos vamos.
Musimy wracać do domu. Trzeba wypełnić dokumenty adopcyjne.
Pero yo sí quiero galletas.
A ja chętnie zjem ciasteczko.
¿Son las que llevaste a casa de Ana?
Takie same zaniosłaś Anie?
Están bien ricas.
Są pyszne.
Solo un cafecito y se va.
Wypijecie kawę i pójdziecie.
Además, seguramente será el último que hagamos aquí en México.
To nasze ostatnie spotkanie w Meksyku.
Sí, tienes razón.
Está bien, bueno.
Te aceptamos un cafecito y
Muy bien.
Chętnie się napijemy i zjemy ciastko.
unas galletas. ¿Te ayudamos en algo?
Mogę ci pomóc? Nie, dziękuję. Mogę iść do małej? Oczywiście.
¿Ya en su casa?
Już się czuję jak u siebie. Przepraszam, jest u siebie.
Muchas gracias. Es bonita esta casa, ¿verdad?
Masz piękny dom.
Daniel, ¿qué te pasó?
Co ci się stało?
Tranquila, tranquila, estoy bien.
Nic mi nie jest.
¿Cómo te dejaron?
Kto cię tak pobił?
Unos tipos.
Jakieś łobuzy. Gdzie? Dlaczego?
No, pero por favor, no te alteres.
Nie denerwuj się.
Fue mi culpa, fue por defender a una mujer, a un hombre que quería abusar de ella y por eso no me medí.
To moja wina. Stanąłem w obronie napadniętej kobiety. Nie powstrzymałem się.
Ay, no, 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 no puede ser. A ver, siéntate, déjame revisarte.
Niemożliwe. Usiądź, niech cię obejrzę.
No, estoy bien, estoy...
Nic mi nie jest.
¿Quién te curó?
Estaba cerca del hostal de doña Amanda, así que ella me curó.
Kto cię opatrzył? To było blisko pensjonatu pani Amandy. Ona się mną zajęła.
No puedo creer tanta brutalidad.
Nie mogę uwierzyć w taką brutalność.
No debiste, Daniel. Fue una imprudencia muy grande.
Nie powinieneś był się bić. To nierozwaga.
Sí, estoy de acuerdo. Pero por otro lado, sí te entiendo, conociéndote, no podías quedarte sin hacer nada al ver que estaban maltratando a una mujer.
Tak, ale cię rozumiem. Wiem, że nie mógłbyś patrzeć obojętnie na maltretowanie kobiety.
Sí, lo sé, no me contuve y la verdad que no me arrepiento.
Nie opanowałem się. Nie żałuję.
El único problema es que mis acciones puedan perjudicar a esta mujer.
Boję się tylko, że moje postępowanie narazi tę kobietę.
Según me dijo el señor Daniel Díaz Acosta que tú le diagnosticaste a su esposa un aneurisma.
Pan Diaz Acosta mówił, że wykryłeś u jego żony tętniaka.
Busqué su expediente y no lo encontré.
Nie znalazłem historii choroby.
¿Qué hiciste con él, Valtierra?
Co z nią zrobiłeś?
No sé dónde lo guardé, además no me encuentro en mi consultorio.
Nie wiem, ale pamiętam ten przypadek.
Pero recuerdo el caso, no hay complicación en que esa mujer viaje a su país.
Nie ma przeciwwskazań do wyjazdu za granicę.
Pero si tiene un aneurisma y tu diagnóstico fue que su estado es grave, que corre peligro letal, si se le somete a una alteración o conflictos que pudieran provocar que el aneurisma se le reventara.
Stwierdziłeś, że ma tętniaka. Uznałeś jej stan za ciężki. Ostrzegałeś, że silne wzruszenie grozi jej śmiercią, bo może dojść do wylewu.
La señora no está tan grave, confía en mí.
Nie jest w tak ciężkim stanie.
Autoriza que viaje. Yo te aseguro que no va a haber ningún riesgo.
Wyraź zgodę na podróż. Nic jej nie grozi.
No, no puedo hacer lo que me pides con ese diagnóstico.
Przy takiej diagnozie nie mogę tego zrobić.
Sería muy irresponsable de mi parte.
Byłbym nieodpowiedzialny.
El aval lo estoy dando yo, es mi paciente.
To moja pacjentka. Masz jej tylko powiedzieć, że może jechać.
Solo te pido que le digas que puede viajar, eso es todo. No creo que sea muy complicado, ¿no?
To chyba nic trudnego.
Ay, a ver.
Oh, Dios.
A ver, tómate una de estas.
Weź, to środek przeciwbólowy.
Es un analgésico y seguramente te va a ayudar.
Na pewno pomoże.
Voy por agua, por agua.
Przyniosę ci wody.
Gracias, gracias. Ah,
Są już ciasteczka?
No, no, no he ido por ellas.
Nie przyniosłam.
Órale, ¿quién te pegó?
Kto cię pobił?
unos tipos.
Łobuzy.
¿Y tú les hiciste?
Oddałeś im?
Bueno, yo creo que ya nos vamos.
Chyba już pójdziemy.
Daniel tiene que descansar.
Daniel musi odpocząć.
No, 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 por favor, no, no, no se vayan, no se vayan, quédense aquí.
Nie, zostańcie jeszcze trochę. Nic mi nie jest.
Además, estoy bien, estoy bien.
Daniel, ¿cómo vas a estar bien con esa golpiza?
To niemożliwe po takim pobiciu.
Yo aprovecho para hacer un té de árnica para que se le desinflame más rápido los golpes a Daniel.
Zaparzę arniki, żeby rany szybko się zagoiły. I przyniosę ciasteczka.
Yo te acompaño. Ah, bueno, vamos.
Pójdę z tobą.
Ahora sí no te mediste.
Nie zapanowałeś nad sobą.
Sí.
Daniel, no debiste de enfrentar a Dionisio.
Napadając na Dionisia, naraziłeś życie swojej Kamili.
Les pusiste tu vida y la de Camila.
Pero no me pude contener cuando me enteré de lo que ese desgraciado me propuso a mí.
Nie mogłem się powstrzymać, gdy się dowiedziałem o propozycji tego łajdaka.
Bueno, sí, y de algo sirvió.
I co to dało?
Te tienes que resignar que no puedes hacer nada por ella.
Pogódź się z tym, że nic nie możesz dla niej zrobić.
Por protegerla la expusiste.
Broniąc jej, tylko ją naraziłeś.
Y eso no puede volver a pasar.
To się nie może powtórzyć.
Tienes razón, la regué,
Masz rację, zawiodłem ją.
pero bueno, no me pude contener. Les prometo que no voy a volver a meterme en su vida esta vez, no voy a.
Obiecuję, że nie będę się wtrącał w jej życie. Usunę się na bok.
Eso los prometieron varias veces.
Już to obiecywałeś, ale nie dotrzymałeś słowa.
Y no los cumplí.
Si no lo he cumplido, no es porque no quiera ni porque no tengo palabras, sino por amor.
Nie ze złej woli, tylko z miłości.
Pero
Tym razem dotrzymam.
esta vez lo voy a cumplir.
Buenas.
Dzień dobry.
El señor Dionisio Ferrer.
Pan Dionisio Ferrer?
Así es. ¿En qué le puedo servir?
Czym mogę służyć?
Vengo a entregarle.
Chciałbym wręczyć panu ten dokument.
¿De qué se trata?
O co chodzi?
Es la demanda de divorcio que interpuso la señora Agustina Santos.
To pozew rozwodowy pani Agustiny Santos. No proszę.
Vaya, vaya, vaya.
Le anticipo que ella no desea ningún bien.
Pragnę zapewnić, że nic od pana nie chcę, poza jak najszybszym uzyskaniem rozwodu.
Lo único que quiere es quedar divorciada de usted cuanto antes.
Qué coincidencia.
Co za przypadek. Mnie też na tym zależy.
Yo deseo lo mismo.
Ah, bueno, entonces si es de común acuerdo no habrá ningún problema.
Skoro oboje państwo są zgodni, może przeczyta pan tekst i od razu podpisze.
Es más, ¿por qué no lee el convenio y firma de una buena vez?
¿Sabe una cosa?
Nie lubię, kiedy ktoś mi mówi, co mam robić.
No me gusta que me digan lo que tengo que hacer. Así que lo voy a firmar cuando yo decida.
Podpiszę, jak będę miał ochotę.
¿Está claro?
¿Está bien?
Niech pan wyznaczy dzień, w którym mam przyjechać po dokumenty.
Entonces usted indíqueme qué día puedo pasar por los documentos.
No se preocupe.
Kiedy podpiszę te papiery, zawiozę je osobiście Augustinie do więzienia.
Cuando lo haya hecho yo personalmente, se los voy a llevar a Agustín a la cárcel.
Me cayó muy bien tu invitación.
Ucieszyło mnie twoje zaproszenie.
Yo necesitaba salir un poco. Me estaba volviendo loco en la Malquerida.
Musiałem wyjść z domu. W Malkaridzie dostaję szału.
Sin poder estar con ella.
Jestem blisko Luzmy i nie mogę z nią być.
La situación que vives puede prolongarse por mucho tiempo.
Ta sytuacja może potrwać, zdajesz sobie sprawę?
Estás consciente de eso.
Sí, pero no hay noticias de Leoncio.
Nie ma wieści o Leoncju.
Y yo así no me puedo ir del rancho y dejar sola a Luzma.
Nie mogę zostawić Luzmy samej.
Tú.
Co u ciebie?
Hoy Ana me rompió el corazón.
Dziś przez Anę chciało mi się płakać.
Me queda claro que está feliz pero siempre echará de menos a una mamá.
Jest ze mną szczęśliwa, ale chciałaby mieć matkę.
Pues sí, y más siendo niña.
Zwłaszcza, że jest dziewczynką.
Pero bueno, ahora que le vas, puede ser que haya una esperanza entre tú y Camila.
Teraz masz nadzieję na ułożenie sobie życia z Kamilą.
No voy a negarte que sí lo sé.
Nie ukrywam, że tego pragnę.
Pero ella ama tanto que veo difícil que quiera darse la oportunidad.
Ale ona tak bardzo kocha Daniela, że chyba nie da mi szansy.
Es que cuando amas a alguien con todo el alma, no hay nadie más y no quieres oportunidades de ningún tipo.
Kiedy kochasz kogoś całym sercem, inni nie istnieją.
Al menos eso me pasa.
Nie szukasz szans ani okazji, tak jest ze mną.
Aunque en verdad espero que eso te pase a ti con Camila.
Choć mam nadzieję, że ciebie to nie spotka z Kamilą.
Empacaste sin decir adiós, sin decir
Porque a pesar de amarte tanto, no pude superar lo que pasó, Pablo.
Dlaczego, choć tak bardzo cię kocham, nie przezwyciężyłam koszmaru?
dejaste con sueños e ilusiones por cumplir. Me dejaste para hoy luchar por mí. Fuiste tú quien con desvelados juraba. Hija, ¿cómo vas?
Jak ci idzie?
Bien, bien, mamita, mira, ya casi termino la maleta.
Prawie skończyłam się pakować.
Mira, te compré todas las cosas de tocador que necesitas para tu viaje de luna de miel.
Kupiłam kosmetyki, które będą ci potrzebne w podróży poślubnej. Szampon, krem, dezodorant.
Champú, crema, desodorante, en fin.
Ay, mamita, tú siempre tan al pendiente de mí.
Zawsze tak o mnie dbasz.
¿Y cómo no?
Przecież kocham cię najbardziej na świecie.
Si eres lo que más quiero en esta vida.
Ay, mamita, ¿sabes una cosa?
Mam szczęście, że jesteś moją matką, bo jesteś najlepsza.
Soy muy afortunada de tenerte como mamá. Tú has sido la mejor de todas. Yo siempre sentí tu amor, tu cariño, tus mimos.
Zawsze czułam twoją miłość.
Y aunque algún momento pues nos distanciamos, tú siempre fuiste muy paciente conmigo, me supiste entender y me diste todo tu apoyo
Choć na chwilę oddaliłyśmy się od siebie, czekałaś na mnie cierpliwie. Rozumiałaś mnie i wsparłaś, gdy okazało się, że jestem w ciąży.
cuando salí embarazada.
Natalia, yo sé que no soy perfecta, hija.
Nie jestem ideałem.
Me he equivocado muchas veces.
Popełniłam wiele błędów.
Pero lo que es un hecho es que he tratado de darte lo mejor de mí y de llenarte con todo mi amor.
Ale próbowałam ci dać wszystko, co najlepsze i otoczyć cię miłością.
Lo sé, mamita. Y si yo pudiera pedir un deseo, pediría que mi bebé sintiera algún día por mí lo que yo siento por ti.
Gdybym mogła spełnić jedno życzenie, prosiłabym, żeby kiedyś moje dziecko czuło do mnie to, co ja do ciebie.
Orgullo, admiración, respeto.
Dumę, podziw i szacunek.
Eres la mejor, la mejor, mamita.
Jesteś najlepszą mamą na świecie. A ty najlepszą córką.
¿Y tú? La mejor.
No, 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 mamita, no, porque yo sí te he hecho sufrir mucho por mis tonterías.
Nieprawda. Wiele wycierpiałaś przez moją głupotę.
Ven, ven, siéntate.
Usiądź.
No te culpes.
Nie obwiniaj się.
Tú estabas herida por mi culpa.
Wiem, że cię zraniłam, ale widzę, że stałaś się dojrzalsza,
Pero veo que has crecido, que has madurado,
odważna i pewna siebie.
que te has convertido en una mujer valiente y decidida. Eres el mejor regalo que la vida pudo dar.
Jesteś najlepszym darem, jaki mogłam dostać od życia.
Te adoro, mamita.
Uwielbiam cię, mamo.
Te voy a extrañar mucho.
Będę za tobą tęskniła.
Mira, tan lejos o tan cerca como una llamada, porque tú y yo siempre, siempre vamos a estar juntas, mi amor.
Blisko czy daleko, wystarczy jeden telefon. Zawsze będziemy razem.